Siemanko, cześć, witajcie w 21. odcinku z serii Wasze Zajebiste Bitwy. Dzisiaj pokażę meczyk gracza Dawits100 na czołgu Type 61. Gracz jest z klanu o trudnej nazwie z początku do wymówienia BTHRT. Gracz Dawits100 przysłał mi tu oto tą świetną powtórkę na tym oto dziewiątym tierze medzie z nacji japońskiej. Gracz posiada 2331 punktów WN8, 58% win ratio po 14 tysiącach bitew. Jakie działo posiada Type 61 i ogólnie jak się tym czołgiem powinno grać? Działo, jakie on posiada, to armata kalibru 105 mm L2 8A1, średnie uszkodzenia 390, średnia penetracja 258. Kolega ma tutaj już wbitą drugą odznakę biegłości, nie bez powodu, bo zobaczycie, co uda mu się ugrać w tej oto bitwie. I ogólnie, jak się powinno grać Type'em 61? Ogólnie kolega jedzie tutaj na górkę, a Type 61 posiada całkiem niezłą wieżę. Od jarzma działa naprawdę niezłe pociski, potrafią się dingować. <laughs> Lecz ja ten filmik na chwilę zastopuję. Spójrzcie na ten olbrzymi weak spot w postaci tego, to wygląda kurde jak pryszcz <laughs> ogromny. Po prostu nawet z dużej odległości ciężko jest nie trafić w ten oto punkt. Więc cóż, czołg posiada 1700 punktów wytrzymałości i zaraz prawdopodobnie E75 wyłapie pestkę. No niestety mały lag powtórki. 379 punktów damage'u, no i postaram się jakoś ogarnąć. Zmontuję to tak, żeby nie było widać tak jakoś bardzo tego przycięcia, no ale cóż, lagi się zdarzają i zawsze zdarzać się będą. KW3 od boku, piękny strzał za 367 punktów obrażeń. Jak na razie 746 punktów damage'u. Ogólnie jak wygląda sytuacja w drużynie kolegi? Kolega Dawid to posiada w drużynie tego pomidorowego Leoparda prototypa A po 17 tysiącach bitew. To jest zły wynik i no i cóż. Niestety tak bywa i tak zawsze będzie. Niestety ten strzał nie wszedł i praktycznie nie wiem jakim cudem, gdyż ładnie to było przycelowane, no ale cóż, prawdopodobnie trafiło tam gdzieś na pokrywę silnika, ten strzał za to nie trafił. No i cóż.
Sytuacja wygląda tak, że kolega przyjechał tutaj na górkę. Jak uda mu się tą górkę przejąć razem z T26E4, będzie miał bardzo ładne bicie tutaj na sektor bazy oraz także na czołgi, które będą się wychylały z sektoru K7, będą próbowały wjechać tutaj pod górkę. Lecz to nie zawsze jest łatwe, bo akurat w trybie bitew spotkaniowych przyjęcie górki, można by powiedzieć, jest kluczem do zwycięstwa i tutaj często dużo czołgów jedzie. Teraz zobaczymy, czy uda się przebić garnek T32. Niestety strzał znowu nie trafił. Jest to już trzeci strzał pod rząd kolegi Dawits100, który nie trafił, ale ten strzał już wejdzie za 402 punkty damage'u. Niestety wyłapał on peskę, ale za zero, bo właśnie udało się tutaj Isowi trzeciemu trafić, lecz w jarzmo działa i strzał wszedł po prostu za zero. Więc widzicie, że wieża tej oto maszyny potrafi jednak coś tam zdingować i E75 od boku. Niestety ten strzał mógłby być lepszy, mógłby przycelować troszkę dłużej. Ten E75 i tak nie miałby czasu, by się wycofać, a teraz prawdopodobnie nie udało mu się przebić, bo strzały zszedły na jarzmo działa, które wiadomo jak jest twarde w przypadku E75. Ten strzał za to nie trafił, T26E4 stracił. Ile stracił? 60 HP, więc jak na razie jest dobrze, nie jest na dobicie, więc jak na razie na tej górce sytuacja jest jako tako w miarę opanowana, gdyż przeciwnicy nie puszują tutaj na kolegę. E75 złapie bułę, boom, dziewiąty tier spada, jest to bardzo dobre posunięcie, gdyż należy eliminować lufy, a nie wbijać damage za wszelką cenę, bo tak naprawdę jakby kolega nie wyeliminował tej E75, to miałby niezłe problemy. Teraz za to pięknie podpalony KW3, który zaraz złapie prawdopodobnie drugą pestkę. Tak jest, wyłapał 305 punktów damage'u. Ja lubię te komunikaty nacji japońskiej, po prostu mi się podobają, zresztą posłuchajcie. No może akurat to nie, ale to co przed chwilą było. Nie umiem powtórzyć, a więc nie będę się wydurniał. T32 została przed chwilą dobita, teraz wyłapał pestkę za piękny damage 436, tenis trzeci, zaraz prawdopodobnie spadnie 417. T32, T34 ma pretensje do swojego teamu. 3300 punktów damage'a nawalone, a stan bitwy 5 do 3. Minęło 5 minut bitwy, a 9 czołgów zostało dopiero zniszczone i z trzecim okiem i No i wyłapał pestkę dzięki temu. 3700 damage'a już jest, ale kończą się z pociski APCR, które na tym czołgu są jego podstawową amunicją, ale ten strzał to ja nie wiem, jak on wszedł. Co prawda Type 61 dysponuje dobrym działem, jeśli chodzi o celność. Nie wali kalafiorów jak KW2, ale nie jest też celny jak Leopard 1, jak dział Leoparda 1, ale ten strzał naprawdę był ładny. I teraz patrzcie na tą akcję. Kolega dobił Isa trzeciego i zjeżdża z tej górki w dość ciekawym miejscu. Dokładnie to, o, tutaj stąd. Ja bym na jego miejscu po prostu zjechał normalnie, o tędy, ale jak on zadecydował, że zjadę sobie tutaj, no to kto mu zabroni? Przecież można robić, co się chce w tej grze. Niestety wyłapał także pestkę tutaj w bok wieży, która wygląda, kurde, dość ciekawie, jak jakaś pognieciona folia aluminiowa z dziurą. <laughs> No ale cóż, takie są tekstury tych, no, dziur po pociskach i nic na to nie poradzimy. Ale druga odznaka biegłości na 9. tierze to już jest naprawdę niezły wyczyn. I kogo kolega wykończy? WTKPZ4, który dysponował naprawdę potężnym działem, pewnie jak widzieliście, bo tym działem z esetki. T34 znowu ma pretensje do swojego teamu. 4418 damage'a na koncie już jest nawalone. Kolega ma załadowanego HEK, ale żeby dobić Centuriona, który potrzebuje dwóch strzałów, żeby spaść, ładuje pociski kumulacyjne, bo innych po prostu nie ma, bo no, akurat w międzyczasie Centurion wyłapał pestkę i koledze udało mu się go dobić. Jest to już jego szósty frag w tej bitwie, także ładnie specjalista już wpada, to jeszcze nie koniec damage'u. T541 wyjeżdża, 403 punkty damagu już wyłapał, ale to nie jest ostatnia pestka, jaką uda mu się zebrać. Druga pestka za troszkę gorszy damage, 392 i jeśli jeszcze team pozwoli, uda się jeszcze jedną pestkę mu wkleić, tak jest, 210 punktów damage'u i trochę tu dziwne. Nie wiem, czy kolega nie miał załadowanego HEK, ale mniejsza. Damage swój robi, 6000 już jest, 369 to jest ostatni strzał. No teraz, o, ten strzał naprawdę nie był przyjemny, 610 punktów obrażeń. No i cóż, siódmy frag na koncie już jest. Czy koledze uda się zdobyć medal Ridley Waltersa? Przyspieszymy to trochę, żeby was nie zanudzać. E75, kolega go zajeżdża, niestety nie udało się go wykończyć, ale WTK PZ4 spada, ósmy frag, 6700 punktów damage'u. Przechodzimy do podsumowania.
A tak się prezentują staty pobitewne. Gracz Dawits100 na Type 61 na mapie Prochorówka zagrał świetną, świetną, naprawdę bardzo ładną i fajną bitwę na Type 61. Medale, jakie udało mu się wbić w tej bitwie, to medal Ridleya Waltersa, medal specjalisty, czołgista snajper, duży kaliber, bruiser i Fire for Effect oraz odznaka mistrzowska As Pancerny. 9765 punktów damage'u na gwiazdce razy 3 z kontem premium, 108 151 kredytów zarobione na tej bitwie, więc to jest bardzo ładny wynik. Na tyle swojej drużyny wyszedł tak, że zrobił o ponad 1000 bazowego expa więcej od Jagdtigera i wow, grubo ponad jakieś 4 kafle damage'a od tego Waffentragera auf PZ4 z przeciwnego teamu. Już nie wspominając oczywiście o expie. 29 strzałów, 25 trafień, 22 przebicia, 7079 punktów damage'u. To jest super wynik. Po prostu 1860 bazowego expa już mówi samo za siebie. Jeszcze 3000 damage'a po wyspotowaniu, prawie 3 km przejechane i 42 783 kredytów zarobione na tej bitwie. 2790 punktów doświadczenia z premką, plus jeszcze te 1395, które jest, nie wiem, jakaś misja teraz jest, że ludzie dostawają jakieś tego expa. 139 punktów wolnego doświadczenia i wracamy na chwilę do pierwszego screena, gdyż Dawits100 jest autorem mojego intra do serii Wasze Zajebiste Bitwy i dzisiaj tutaj chciałbym Tobie, Dawits100, bardzo podziękować za to intro i przeprosić za małe problemy z prawami autorskimi, które do nich miałeś, w sensie do tego intra. Dobra, więc cóż, mam nadzieję, że bitewka Wam się podobała, że odcinek Wam się podobał. No i cóż, THX for watching.